Dbanie o to, by do polityki e, nie szli ludzie na bazie oszustwa, też nie jest interesem społecznym. Rany! Media w całej Polsce tygodniami rozpisywały się o tej historii. Inne gwiazdy estrady mówiły o tym. Dziennikarze kajali się, że weryfikacja nie była wystarczająca. Jeśli w interesie społecznym nie jest to, by ludzie podziwiali prawdziwe, a nie wymyślone gwiazdy. Jeśli w interesie społecznym nie jest to, by media weryfikowały, kogo zapraszają, by dziennikarze się przykładali i e, jeśli w interesie społecznym nie jest to, by dać ludziom sygnał, że kłamstwo ma krótkie nogi, nie idź w to, bo, bo się najesz wstydu na koniec. Nie ma dróg na skróty. Jeśli to wszystko nie jest w interesie społecznym, to co jest w interesie społecznym? W ogóle podejście do dowodów, to jest ten drugi punkt. Sędzia mówi, tu cytat dosłowny. Pani powódka w wywiadzie dla na przykład T V N-u, prowadzonym przez dwóch prowadzących, przez Sołtysika i zapomniałem imię i nazwiska pani, nie wyjaśniła kwestii otrzymanej nagrody. Cytaty dosłowne. W wywiadzie, w filmiku takim, który został nagrany z gondoli kolejki linowej, nie sprostowała pewnej kwestii, która na pewno wymagałaby sprostowania, jeżeli do końca tak jest, jak sugeruje pani dziennikarka, ale tak jak sąd powiedział, miała do tego prawo. Dosłowny cytat. W wywiadzie prowadzonym przez Sołtysika i tę panią, co to jej nazwiska nie pamiętamy, to jest wyrok sądu. No i ten drugi wywiad, ten z gondoli, filmik. To jest wyrok sądu oficjalny. Ja wiem, że ustny, wiem, że pisemny będzie lepiej przygotowany. Ale rany boskie. A Natalia Janoszek, jak mówi sąd, miała do tego prawo, w sensie nie sprostowywać tych bajek o niej. W sensie kreować się na gwiazdę. Ona miała prawo, a wy nie mieliście prawa się wkurzyć. Wy nie mieliście prawa komentować.